Burmistrz Radzymina ma wielki zaszczyt zaprosić mieszkańców Warszawy, mieszkańców całej ojczyzny na uroczystości dziewięćdziesiątej czwartej rocznicy Bitwy Warszawskiej. Jesteśmy w szczególnym miejscu dla ojczyzny pod grobem Nieznanego Żołnierza, gdzie na tablicach są przywołane wszystkie najważniejsze fakty historyczne. Pośród nich jest również Radzymin, bo Radzymin to jedna z osiemnastu bitew w dziejach świata. Trzeba zdać sobie sprawę z tego, że obok Radzymina tylko Ociecz Wiedeńska wpisała się do panteonu wielkich bitew świata. Dzisiaj jesteśmy z ułanami ze Stowarzyszenia Miłośników Bitwy Warszawskiej i Radzymina po to, by wręczyć zaproszenia mieszkańcom i gościom, którzy przybywają odwiedzić Warszawę. Dlatego bardzo serdecznie chcę Państwa zaprosić do Radzymina piętnastego sierpnia na główne uroczystości z udziałem najważniejszych osób państwa, kompanii reprezentacyjnej Wojska Polskiego, na apel poległych. Natomiast szesnastego sierpnia na tryptyk historyczny. To będzie odbicie Radzymina na polach Bitwy Warszawskiej. Odbędzie się inscenizacja historyczna z udziałem właśnie grupy rekonstrukcyjnej. Będzie przemarsz, Marsz Wiktorii, gdzie z flagą stu dwudziestotrzymetrową chcemy przyjść pod pomnik Tadeusza Kościuszki, by przywołać historyczne wydarzenie, jakim było święto Virtuti Militari. To właśnie pod tym pomnikiem, poświęconym i odsłoniętym trzeciego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku przez społeczność Radzymina, to miejsce stało się świętem Virtuti Militari. I tam generał Haller odznaczany był medalem Joanny d'Arc ustanowionym przez papieża Benedykta piętnastego, a ceremonii tej dokonał kardynał Kakowski. Bardzo serdecznie na te wydarzenia historyczne zapraszam wszystkich, których spotykamy po drodze. Bardzo proszę zaprosić swoich bliskich i znajomych. Uroczystości rozpoczynamy oczywiście we wtorek wieczorem czternastego sierpnia wspaniałym koncertem operetkowo-operowym. To po raz dwunasty w festiwalu operetkowo-operowym na Mazowszu w Radzyminie rozbrzmiewa radosna pieśń. Dlaczego? Dlatego, że Wiktoria Radzymińska jest wielką radością dla ojczyzny. Rosjanie marzyli o Warszawie, o Berlinie, o Paryżu, a ich sen o potędze zakończył się w Radzyminie. To małe miasteczko z wielką historią odrabia dzisiaj stracony czas, bo wszyscy musimy pamiętać o tym, że w czasach komunizmu miasto było skazane na niebyt. Dlatego dzisiaj Odradza się jak Feniks z popiołów, przybywa nowych mieszkańców, bo bardzo wielu z nich chce mieć w herbie swojego miasta znak opa- oka opatrzności. Bardzo serdecznie wraz z ułanami zapraszamy tu, z tego szczególnego miejsca, spod grobu nieznanego żołnierza do Radzymina na piętnastego i szesnastego sierpnia. Miło mi będzie gościć Państwa. Dziękuję bardzo.